Cześć, chcieliśmy dzisiaj Wam pokazać nasz nowy produkt. Jest to Predator do dobarwiania, Tint Predator. Jest to brat C300 Predatora, którego już na pewno znacie w czarnym kolorze. Obydwa produkty pracują na jednym utwardzaczu Harter C300 Predator. Predator Tint służy do dobarwiania, czyli możemy uzyskać różnego koloru struktury, drobniejsze, grubsze, w zależności od ciśnienia i użytego pistoletu. Dzisiaj zaprezentujemy Wam krótko kolor wojskowy Comando. Wymieszamy go razem z Predatorem i z utwardzaczem, a następnie nałożymy na element. Produkt przed użyciem należy dokładnie wymieszać przez około 2 minuty. Następnie otwieramy, odkręcamy korek, zrywamy zawleczkę, przebijamy zabezpieczenie. Zobaczcie, w takim kolorze jest produkt. Następnie wlewamy odmierzoną ilość lakieru akrylowego. Po nalaniu lakieru akrylowego zakręcamy puszkę.
I ponownie mieszamy produkt przez około 2 minuty. Po wymieszaniu z lakierem akrylowym nalewamy utwardzacza. Ponownie zakręcamy. Po dolaniu utwardzacza ponownie dokładnie mieszamy. Teraz po krótkim odparowaniu dla uzyskania efektu bardziej matowej powierzchni nanosimy cienką, taką napyloną warstwę z dalszej odległości.